Słuchajcie, czy znacie takie uczucie? Jest na przykład taka modlitwa jak dzisiaj. Wokół ciebie ludzie uwielbiają Boga, modlą się, podnoszą ręce. A gdzieś z tyłu głowy też to próbujesz robić, angażujesz się jakoś, ale gdzieś z tyłu głowy coś w tobie zadaje pytanie, co ja w ogóle robię? W tym sensie, czy jest tam ktoś po drugiej stronie, do którego się modlę? Albo idziesz się modlić właśnie w domu, chcesz stanąć przed Bogiem, ale coś z tyłu ciebie właśnie zadaje to pytanie. Czy w ogóle nie zwariowałem, że szukam, modlę się, mówię do jakiejś niewidzialnej istoty? Nie odpowiadajcie głośno, ale myślę, że jeśli, niezależnie właściwie, czy długo już żyjesz z Bogiem, czy w ogóle jesteś właśnie sceptyczny do Boga, te myśli są czymś normalnym. I zacząłem serię ostatnio mówiącą o tym właśnie, że trudne pytania, jakieś wątpliwości są normalnym elementem tej naszej drogi wiary. Ktoś się zgadza z tym? To jest część życia i chciałem wam przekazać ostatnio, że te momenty mogą być tak naprawdę drzwiami do mocniejszego ugruntowania się w wierze. Że tak jak był ten tak zwany niewierny Tomasz, który mówił, ja nie uwierzę, jak wszyscy mówili, słuchaj, widzieliśmy zmartwychwstałego Jezusa, mówi, ja nie uwierzę, chyba że sam zobaczę, to Jezus do niego przyszedł. Spotkał się z nim tam, gdzie był. Tak powiedział, zobacz, dotknij, popatrz, uwierz. I on się zmienił z osoby, która była nazywana niewierną, do osoby, która oddała życie za wiarę w Jezusa. I tak samo wierzę, że Bóg może przyjść do nas, kiedy jesteśmy szczerzy sami przed sobą, przed innymi, z naszymi trudnymi pytaniami, wątpliwościami, może jakimiś zranieniami. I Bóg jest w stanie przyjść i z tego miejsca wyprowadzić nas do dużo lepszego. I dzisiaj chciałbym troszkę inny rodzaj nauczania czy kazania niż zazwyczaj tutaj robię, więc czuję się trochę niepewnie, dlatego proszę o wasze wsparcie. Będę tutaj na was zerkał, mam nadzieję, że nie będziecie ani zasypiać, ani wywracać oczami. Zobaczymy. Mateusz mnie zachęcił, powiedział, słuchaj, nie przejmuj się, co ma nie wyjść, to nie wyjdzie. <laughs> Więc czuję się zachęcony. Bo chcę dzisiaj poruszyć temat, czy wiara to jest intelektualne samobójstwo. Dlaczego to jest ważne? Nie chodzi mi tutaj o jakieś dywagacje intelektualne dla samych dywagacji, ale są takie momenty w życiu, kiedy przeżywamy Boga dynamicznie. Czyli mamy to odczucie, że On jest, widzimy Jego działanie i wiara w Niego przychodzi nam łatwo. Ale są takie, kiedy te emocje, kiedy te doświadczenia są przeciwne i wtedy potrzebujemy czegoś więcej, a może nie więcej, czegoś innego, na czym się oprzemy, niż tylko nasze bądź co bądź subiektywne przeżycia.
Ktoś się zgodzi? Potrzebujemy, żeby ta nasza wiara, jak ostatnio mówiłem, miała więcej tych punktów podparcia niż na przykład tylko nasze osobiste doświadczenie, które oczywiście jest fundamentalne i które jest niezwykle istotne. I właśnie o tym chcę tutaj dzisiaj mówić. Z góry zaznaczam, że nie mówię tutaj z pozycji jakiegoś eksperta, bo oczywiście nie jestem ani naukowcem, ani historykiem, ani filozofem. Skończyłem uczelnię artystyczną, więc w sumie nie możecie zbyt wiele ode mnie <laughs> oczekiwać. To trochę jak w tym dowcipie, tatusiu, jak dorosnę, chciałbym zostać muzykiem. Synku, musisz się zdecydować. Albo jedno, albo drugie. Coś w tym jest, więc to, że stoję tu przed wami i w miarę składnie mówię, to już jestem z tego dumny. Więc chcę raczej powiedzieć o mojej ścieżce, którą ja sam jakoś przeszedłem, kiedy pojawiały się w różnych momentach życia różne pytania, właśnie jakiś taki głos z tyłu głowy, który gdy staję przed Bogiem w pokoju, podnoszę ręce, nagle myślę, co ja robię, czy tam w ogóle ktoś jest, czy nie jest tak, że wszystko przeczy temu, w co ja wierzę i tak dalej. Więc szukałem odpowiedzi, modliłem się, czytałem i chciałbym troszkę się podzielić kilkoma rzeczami, które w tym temacie jakoś przerobiłem. I wierzę, że dla słuchających, którzy jesteście osobami wierzącymi, to to będzie pewne utwierdzenie w wierze. A jeśli jesteście sceptykami, to chciałbym, żeby to było impulsem do waszych własnych poszukiwań. Oczekuję, że zasieję trochę niewiary w waszą niewiarę. I jeśli tak mi się uda, to będzie sukces. Więc pewnie spotkaliście się z taką narracją, że niewiara w Boga, ateizm to są tylko fakty, a wiara w Boga, czy konkretnie chrześcijaństwo, to jest opieranie się na ślepej wierze. Ktoś się spotkał z takim <laughs> podejściem, czy nie? Czy jako punkt wyjściowy można powiedzieć, że osoba niewierząca w Boga jako punkt wyjściowy traktuje obiektywne, racjonalne patrzenie na świat, a osoba wierząca staje przed różnymi trudnymi pytaniami, bo musi do tego zamkniętego, zgadzającego się bez dziur poglądu na świat musi nagle dorzucić Boga. Ale tak nie jest. Dla mnie dużym odkryciem, kiedy właśnie studiowałem sobie ten temat, było odkrycie, że niewiara też jest wiarą. To znaczy każdy światopogląd, czy każda religia zawiera pewne różne założenia i w każdym światopoglądzie, w każdej religii część z nich jest przyjmowana tylko i wyłącznie przez wiarę. Także w ateizmie. Więc odrzucenie Boga nie sprawia, że odrzucamy różne trudne pytania, tylko po prostu rodzą się inne trudne pytania, na które musimy znaleźć odpowiedź. Zobrazuję to. Wyobraźcie sobie, że wracacie dzisiaj do domu, to będzie przykry obrazek. Wracacie do domu, wchodzicie, otwieracie drzwi i okazuje się, że ktoś was okradł.
No i załóżmy, że rozmawiacie ze znajomymi i rzucacie taką hipotezę. Wydaje mi się, przeanalizowałem, jak to wygląda. Wydaje mi się, że to zrobił mój sąsiad. Zawsze jakoś tak źle się mu z oczu patrzyło. I on mówi, słuchaj, to jest bez sensu, to jakie masz na to dowody? Nie, ja nie wierzę w to. Czy to rozwiązuje problem? Nie, bo wciąż jest pytanie, wciąż jest ten fakt, że ktoś mnie okradł. Tak? Rozumiecie, co mam na myśli? Nie. Tak jakby zaprzeczenie jakiejś jednej hipotezie, która wyjaśnia zbiór faktów, które widzimy, nie daje odpowiedzi na to, co spowodowało tę rzecz, tak? Przyjrzyjmy się życiu naszemu. No, miłość. Ktoś z was wierzy, że miłość jest czymś prawdziwym? Na przykład rodzic, który siedzi przy chorym dziecku całą noc albo kilka nocy z rzędu. Albo jakaś osoba, która poświęca swoje, rezygnuje ze swoich marzeń dla jakiejś osoby, którą kocha. Albo jakiś historyczny przykład, który od razu mi przyszedł do głowy, Janusz Korczak, pewnie znacie wszyscy tę postać, który prawda, on prowadził sierociniec w czasie II wojny światowej i Niemcy wszystkie te dzieci wzięli i wywieźli do komór gazowych. I on nie musiał z nimi iść, on jakby mógł być wolny, ale z miłości do nich, żeby nie zostawić ich samych, szedł za rękę z tymi dziećmi aż do ostatnich momentów życia, oddał życie z miłości do nich. I nauka jest w stanie wytłumaczyć miłość tylko jako pewną chemiczną reakcję w naszym mózgu czy organizmie, która po prostu pomogła naszemu gatunkowi przeżyć. I to wszystko. Więc patrząc na Korczaka, on zginął z powodu pewnego błędnego działania jego mózgu. A ta matka czy ojciec, który siedzi nad tym dzieckiem ileś godzin, to po prostu jest efektem tego, że tak jest zaprogramowany, żeby nasz gatunek przetrwał. Ale nasz, powiedziałbym nawet rozum, czy przynajmniej nasza intuicja podpowiada, że nie, że jest w tych czynach jest coś pięknego, jest coś dobrego, jest coś wzniosłego. Ktoś z was się zgodzi ze mną? Że jest coś więcej w tej miłości. I chrześcijaństwo podaje swoją odpowiedź, że jesteśmy stworzeni na Boże podobieństwo i tak jak Bóg stworzył nas w miłości, tak my mamy tę zdolność, żeby kochać. Że tak naprawdę kiedy kochamy, jak najbardziej wtedy przypominamy Boga. Że jest w tym coś wzniosłego, jest w tym coś pięknego i coś większego niż tylko jakaś bezwolna wręcz reakcja w naszym mózgu. I ta miłość, którą my możemy pokazywać innym, jest ostatecznie odzwierciedleniem tej największej Bożej miłości, którą On okazał nam na krzyżu. Amen.
Jak mówimy o czymś dobrym, pomyślmy też o czymś mniej przyjemnym. Zło. Pomyślcie o jakichś ludobójstwach. Wybaczcie, że wam każę myśleć o takich trudnych rzeczach. Taka pogoda. Albo handel dziećmi, znęcanie się nad dziećmi. Rzeczy, które obrzydzają nas, są po prostu ohydne dla nas. I kiedy o tych rzeczach myślimy, to coś w nas krzyczy, to jest złe. Macie tak? Że są rzeczy, które gdzieś tam spływają po nas, ale są, które usłyszymy i po prostu coś w nas się wzburza. Mówimy, to jest złe, tak nie może być, to jest niewłaściwe. Ktoś tak ma? Potrzebuję waszego wsparcia. Łukasz tak ma. Okej. Dlaczego o tym mówię? Bo znowu, jeśli mamy pogląd na świat, w którym nie ma Boga, ateistyczny, to siłą rzeczy nie ma żadnych absolutów, czyli nie mamy punktu odniesienia, co jest dobre, co jest złe. Moralność jest tylko i wyłącznie relatywna, subiektywna. Czyli Hitler miał swój zestaw wartości, mamy swój zestaw wartości i nie mamy prawa ocenić, że jego był gorszy niż nasz. Ale serce znowu, czy rozum, czy nasza intuicja podpowiada, nie, są rzeczy, które są obiektywnie złe. Zgadzacie się? Potrzebuję was tutaj. I chrześcijaństwo daje swoją odpowiedź. Mówi, tak, są złe rzeczy. Biblia nazywa to grzechem. I widzimy w krzyżu, w tym jak Jezus poszedł na krzyż, że On potępił grzech. Pokazał, że zło jest przez Niego potępione, a jednocześnie wziął na siebie tę karę, pokazując nam, jak bardzo nas kocha. Więc mam nadzieję, że rozumiecie, co tutaj chcę przekazać. To oczywiście nie są w żadnym sensie dowody na istnienie Boga lub nieistnienie Boga. Ale znowu przyglądamy się pewnym faktom, czyli to, że większość osób uważa, że miłość jest prawdziwa. To, że większość osób uważa, że zło jest prawdziwe, że jest zło i jest dobro, to jeśli chcemy na te fakty spojrzeć, to ta perspektywa świata bez Boga nie daje na to odpowiedzi. Czyli wracamy do przykładu domu. Próbujemy znaleźć, kto mógł nas okraść, bo szukamy, jaki scenariusz, jaka teoria, jaka hipoteza najlepiej wyjaśnia to, co widzimy, to, co jest zastane. I można by wymieniać takich przykładów wiele. Tak jak mówię, to nie jest moim celem. Ja wymieniam tutaj rzeczy, które dla mnie były kluczowe. Powiem tylko jedną jeszcze rzecz, chyba najbardziej zdumiewający fakt wszechświata to jest taki, że w ogóle coś istnieje. Czemu coś istnieje zamiast tego, że nic nie istnieje? Tak, to trochę takie myślenie w kategorii łamacza mózgu, ale nie chodzi mi znowu o jakieś dywagacje dla dywagacji, tylko o pewną implikację, co to niesie. Oczywiście nauka ma swoje wyjaśnienia, jak to się stało, ale nie jest w stanie odpowiedzieć dlaczego. Ja znowu nie jestem tu w żadnym sensie naukowcem, więc nie będę omawiał tego, jak to się stało. Jako tylko anegdotę dodam, bo Chrześcijanie stoją po różnych stronach, od tych, którzy uważają po prostu, że Bóg rozpoczął, zainicjował jakby cały ten proces, który nauka opisuje, ewolucja i tak dalej. Po drugiej skrajności są ludzie, którzy wierzą, że literalnie te pierwsze rozdziały Biblii mówią o stworzeniu. Nie jestem ani naukowcem, ani biblistą, więc nie będę tego oceniał. Nie o to tutaj mi teraz chodzi. To jest raczej, jeśli chodzi o chrześcijan, interpretacja, czy te pierwsze rozdziały Biblii to jest poezja, czy to jest zapis historyczny. Bo i takie, i takie rodzaje tekstów Biblii mamy i są przesłanki, żeby zarówno tak to zinterpretować, jak i tak. Więc to nas teraz nie interesuje, tylko interesuje nas, co było przedtem. To znaczy, jeśli był ten wielki wybuch, czyli moment, w którym powstaje, pamiętajcie, jestem po uczelni artystycznej, ale to, co mówię, to możecie sprawdzić, to wiemy wszyscy z podstawowych lekcji w gimnazjum czy tam w liceum. Powstał czas, powstała materia, powstała przestrzeń. I nauka nas zostawia z tą odpowiedzią. Jeśli kogoś zapytasz, jakiegoś naukowca, słuchałem dość sporo różnych takich debat, rozmów, więc wiem, jak słyszałem te odpowiedzi. Po prostu nauka nie jest w stanie udzielić odpowiedzi, co było wcześniej. Co spowodowało to, że coś powstało. Wiemy tylko tyle, że skoro powstała wtedy materia, powstał wtedy czas i powstała wtedy przestrzeń, to to, co istniało wcześniej, musi być poza materią, poza czasem i poza przestrzenią. No i chrześcijaństwo daje swoją odpowiedź, że to nie była jakaś bezosobowa, nieinteligentna cząstka materii, która po prostu istniała nie wiadomo czemu i dlaczego, tylko że był odwieczny Bóg, który jest, co oczywiście wywraca nasze myślenie do góry nogami, jest niestworzony, istniał od zawsze. Ale szczerze mówiąc, łatwiej mi uwierzyć w to, że odwieczny Bóg istniał od zawsze, niż że odwieczna cząstka materii istniała od zawsze. Wydaje mi się, że jest to przynajmniej tak samo racjonalne. I mówię to, żeby właśnie znowu pokazać. Mamy pewien zestaw faktów, który widzimy i ta narracja, która mówi, że odrzucenie Boga jest logiczne i nie niesie ze sobą trudnych pytań, a wiara w Boga jest czymś, co stawia nas przed brakami odpowiedzi, po prostu nie jest prawidłowa. Jak widzicie, dla mnie każdy z tych trzech elementów to jest moja subiektywna ocena, ale bardziej racjonalną odpowiedzią jest to, że Bóg istnieje, niż to, że go nie ma. Rozumiecie, co chcę przekazać. To nie są dowody, którymi można udowodnić, to jest szukanie czego, co najbardziej wyjaśnia. Ale chrześcijaństwo, nie śpicie? Jak mówię, to nie jest rodzaj nauczania, który chciałbym tu regularnie robić, ale wydaje mi się, w kontekście mówienia o wątpliwościach jest to ważne, żebyśmy te pewne pytania, pewne wątpliwości poruszyli.
Jezus zrobił coś, czego w żadnej innej religii nie ma. On powiedział, ja wam dam dowód, że jestem Bogiem. Wiecie, pamiętacie, jaki to był dowód? Pamiętacie. Słyszałem, ktoś odpowiedział. Powiedział, pytali, daj nam jakiś znak. Mówi, dam wam znak Jonasza, tak? Który był 3 dni w brzuchu ryby i później wyszedł z niej. I tak samo Syn Człowieczy zostanie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. To jest dość duże stwierdzenie, co? Jezus mówi, chodzi, mówi do tych osób, które go słuchają i zadają pytanie, czemu mamy cię słuchać? Pamiętajcie, że i przed Jezusem, i po Jezusie takich mesjanistycznych figur jak Jezus było więcej, którzy mówili, ja jestem Mesjaszem. My czytamy o Jezusie i mamy troszkę, dla nas to jest jakby jedna jedyna, ale było i przed nim, i po nim dużo osób, które się podawały za Mesjasza. Więc Żydzi pytali, skąd mamy wiedzieć, że rzeczywiście jesteś tym Bogiem? I on powiedział, okej, zobaczycie jedną rzecz, zabijecie mnie, a ja zmartwychwstanę. Jeśli tak się stanie, to jestem Bogiem, jeśli tak się nie stanie, to nie słuchajcie mnie. To jest dość konkretny test. I oczywiście znowu nie jesteśmy w stanie się przenieść tam w czasie i w jakiś sposób tego zbadać, ale to nie znaczy, że jesteśmy w sytuacji, która jest beznadziejna. Bo możemy znowu, wracamy do tego przykładu, że ktoś okradł mój dom, przyjrzeć się pewnym faktom, które jesteśmy w stanie stwierdzić i szukamy wyjaśnienia, które najlepiej wyjaśnia, wybaczcie powtórzenia, tę sytuację. I tu znowu można by, nie wiem, który raz powtarzam, nie jestem historykiem, jestem tylko muzykiem. Ale jest kilka faktów, z którymi, tak jak badałem ten temat dla siebie, jakoś go starałem się zgłębić, zgadzają się i wierzący, i niewierzący. Pierwszy jest taki, że Jezus został ukrzyżowany. To raczej jest uznawane za jeden z najbardziej potwierdzonych historycznie faktów starożytności. Więc raczej nikt nie ma co do tego wątpliwości. Czasem były później takie głosy próbujące wyjaśnić inne rzeczy, o których zaraz powiem, w ten sposób, że Jezus jednak nie umarł, on tylko zasłabł, ściągnęli go z krzyża, ale raczej wszyscy to odrzucają, bo po pierwsze to, w jaki sposób było ukrzyżowanie wyglądało, jest to niemożliwe. Po drugie, to byli specjaliści od zabijania, ci, którzy krzyżowali. Po trzecie, niemożliwe jest, żeby w tak krótkim czasie stanął na nogi, nawet gdyby przeżył. Więc raczej nikt nie wierzy w tą wersję. Wszyscy się zgadzają generalnie, że on rzeczywiście został ukrzyżowany i zabity. Więc to jest pierwszy fakt, któremu się przyglądamy. Drugi jest taki, że grób był pusty. Tu też jest kilka przesłanek ku temu. Największą jest to, że nawet przeciwnicy chrześcijaństwa nie twierdzili, co wy gadacie, przecież on jest w grobie. Tylko co twierdzili? Że go ukradli. Jesteście... Potrzebuję wsparcia.
Po drugie, to się wszystko działo w Jerozolimie i raczej marne są szanse, gdyby uczniowie opierali się na tym, że grób jest pusty, że Jezus zmartwychwstał, kiedy w tym samym mieście, w którym to robią, można było pójść i zobaczyć grób, w którym leży ciało Jezusa. Więc raczej wszyscy znowu zgadzają się, z jakiegoś powodu grób był pusty. I trzeci, najbardziej ciekawy aspekt, o którym chcę powiedzieć, jest taki, że raczej wszyscy się zgadzają z tym, że uczniowie byli święcie przekonani, że widzieli Jezusa po śmierci. Oczywiście nie wszyscy się zgadzają, że rzeczywiście po prostu się pomylili. Coś się musiało wydarzyć, nie są w stanie wyjaśnić, co ale mieli jakieś przeżycie, które oni interpretują, że widzieli Jezusa. I pomyślcie o tym. Oni później całe życie głosili zmartwychwstałego Jezusa. To było ich główne przesłanie. Ale co więcej, oni wszyscy za to przesłanie umarli. Co do jednego. Nie mamy żadnej informacji, żeby ktokolwiek się wyparł tego. Na pewno by to zostało użyte przeciwko chrześcijaństwu, gdyby chociaż jeden wykazał jakieś wątpliwości. Wszyscy szli na pewną śmierć za to przekonanie, że widzieli Jezusa zmartwychwstałego, rozmawiali z Nim. I musimy zwrócić uwagę, że to jest co innego niż to, jak teraz ktoś umiera za jakieś swoje przekonania. Bo oczywiście ludzie wszędzie na całym świecie umierają za jakieś przekonania i to znaczy, że oni są ich pewni. Czy one są prawdziwe, czy nie. Ale w tym przypadku oni nie umarli za to, że coś słyszeli i przyjęli, to musi być prawda, tylko oni umarli za swoje własne doświadczenie, za to, że twierdzą, że ja widziałem Jezusa zmartwychwstałego. Czyli jeśli jesteśmy w sądzie, mamy tutaj sprawę, czy Jezus zmartwychwstał, czy nie, to mamy tutaj grupę, jak mówiłem o apostołach 11, ale było więcej, którzy historycznych postaci, jak na przykład apostoł Paweł, jak Jakub, brat Jezusa i tak dalej. Ale skupmy się na apostołach. Stoją w sądzie i każdy z nich zeznaje, tak, ja widziałem Jezusa zmartwychwstałego. I później ich życie potwierdza, że rzeczywiście byli przekonani o tym. Czyli mamy trzy fakty, którymi raczej nikt się nie spiera, niezależnie od poglądów, że Jezus umarł, że grób był pusty i że Jego uczniowie byli święcie przekonani, że widzieli Go zmartwychwstałego. Czy to jest dowodem, że On zmartwychwstał? Nie mamy dowodu, nie da się udowodnić niepodważalnie, ale znowu w moim racjonalnym, dla mnie racjonalnym rozwiązaniem, jakby patrząc na te fakty, jest to, że On rzeczywiście zmartwychwstał. Ktoś jest ze mną?
Mateusz, mógłbym już prosić zespół? Więc chciałem wam przedstawić pewne zarys pewnych rozważań na temat tego, powiedziałbym, intelektualnego, rozumowego podejścia do tego tematu. Dla mnie to nie jest jakaś pasja wcale zgłębianie tego dla samego zgłębiania, ale mówię to z innego powodu. Tak jak mówiłem na początku, żebyśmy mieli pewne podparcie, które jest poza tylko naszym doświadczeniem. Bo jeśli wątpimy, jeśli mamy moment jakichś takich trudnych pytań, to łatwo nam podważyć doświadczenie. Bo to jednak mimo wszystko jest subiektywne. Wiemy, że mózg potrafi płatać figle, ludzie mogą widzieć rzeczy, których nie ma, mogą słyszeć rzeczy, których nie ma. Mózg jest w stanie indywidualnie spłatać figle. Nie ma na przykład zbiorowych halucynacji, więc w przypadku uczniów Jezusa ten argument jest raczej odrzucany przez wszystkich. Ale jeśli chodzi o moje własne doświadczenie, odczucie, że ja czuję, że ja się kiedy modlę, że się z kimś spotykam, to kiedy mam moment jakiejś wątpliwości, to zaczynam to podważać siłą rzeczy. Dlatego wtedy przydaje się mieć jakieś oparcie, które mogę stanąć. Wiem, że moje emocje, moje odczucia teraz nie idą w tę stronę, ale ja wiem, że On jest, wiem, że On zmartwychwstał, wiem, że On istnieje i mogę na tej podstawie stanąć. I bardzo mi się podoba, jak czytałem pewne opisy ojców Kościoła, czyli to są zazwyczaj następne pokolenie po apostołach, zazwyczaj to są ich uczniowie bezpośredni albo przynajmniej znali ich w mniejszym lub większym stopniu. I wielu z nich opisuje właśnie tych oryginalnych apostołów jako osoby, dla których kluczowym momentem życia było spotkanie zmartwychwstałego Jezusa. Że ten moment zmienił całkowicie ich życie. I w jednym, nie pamiętam, który do końca to był, chyba Polikarp, ale pisze, że jak uczniowie zobaczyli Jezusa, to wzgardzili śmiercią. Mi się podoba ten zapis. Wzgardzili śmiercią. Zaczęli uznawać śmierć za nic, za coś nieistotnego, bo zobaczyli, że jest życie poza tym. I postanowili całe swoje życie poświęcić na głoszenie tej nowiny. Więc jeśli Jezus zmartwychwstał, to to zmienia nasze życie, to zmienia całą perspektywę. To pokazuje, że najlepszym, co możemy dzisiaj zrobić, jest szukanie Go. To pokazuje, że najlepszym, co możemy teraz zrobić jeszcze przez tę chwilę nabożeństwa, to jest stanąć i uwielbić Go. Więc chcę, żebyśmy wstali teraz jeszcze i chcę się modlić, żeby Duch Święty działał tutaj między nami, przez to też, co powiedziałem. Bo wiem, że to może być tylko jakaś wiedza, która wleci, wyleci i naprawdę zupełnie nie o to mi chodzi. Ale wierzę, że to są pewne prawdy, pewne przesłanki, pewne przeświadczenia, które Bóg przez Ducha Świętego może w nas wkładać, może w nas kreować, może zmieniać nasze myślenie. Ja Ciebie, Panie Boże, proszę o to, żebyś Ty teraz dotykał nas. Szczególnie tych, którzy właśnie są w miejscu, w którym mają jakiegoś rodzaju wątpliwości, jakiś kryzys, jakieś trudne pytania, jakieś zranienia związane z chrześcijaństwem, Panie. Proszę Cię o to, żebyś Ty przychodził, tak jak przyszedłeś do Tomasza, w sposób, który każdy z nas potrzebuje, bo Ty znasz serce każdego, znasz rozum każdego, wiesz, co jest potrzebne dla każdego z nas, żebyśmy mogli stanąć na pewności, że Ty jesteś prawdziwy. Proszę Cię, Duchu Święty, poruszaj się tutaj teraz wśród nas. I modlę się, Panie, żeby te osoby, które zechcą jakoś to zgłębić, żebyś Ty prowadził krok po kroku, Panie, ten proces. Bo wierzę, że Ty jesteś z nami i Ty odpowiadasz na nasze wątpliwości. I ja, Panie, wyznaję, że Ty jesteś prawdziwym Bogiem i że Ty rzeczywiście zmartwychwstałeś. Ty jesteś moim Bogiem, który nie zawodzi. Dziękuję Ci za to, że mogę mieć pewność tego, że Ty istniejesz. Pewność na podstawie moich doświadczeń, moich przeżyć, ale też pewność, która nie przeczy rozumowi, która nie przeczy inteligencji.